Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Dino Parku. Zaczniemy sobie tutaj od posprzątania. Mamy tutaj kilka zadań na posprzątanie. 100 śmieci. Ja gdzieś tutaj miałem śmietniki. Powinno mi to wpaść właśnie za jednym kliknięciem. Więc spadło. Teraz troszkę wody. Pozbieramy tutaj tą wodę, co mamy. I 146 gwiazdek. Ciekawe, czy to nazbieramy tyle, jak ja bym tak tylko przeszedł i tutaj pozbierał to, co mamy tutaj, te gwiazdki. Czy tego będzie te 140? Ile mamy? 17. Dość powoli to idzie, dość powoli. Zobaczymy. Czy wystarczy, jak ja tylko tak pozbieram te gwiazdki, które tutaj mamy. A nie będę tutaj ulepszał nic przy tych zwierzątkach, w naszych dinusiach, tylko tak sobie przejdziemy. Pozbieramy wszystkie gwiazdki. Mamy 40, 50, 55. Może wystarczy, jak ja tylko to tak przejdę. Tutaj się nam coś wybudowało. Pewnie tam coś możemy wsadzić. Zaraz sobie zerkniemy. Dobra, idziemy jeszcze teraz tutaj te niżej. 80 jest. Może się to uda. Zobaczymy, czy może się to tak uda. 100 mamy. 100. Już nie mamy. 111. Idziemy w drugą stronę. Dobra, 120. 130. I jeszcze zostały jakieś u góry, nie? Sobie tutaj zaraz zrobimy porządek też tym podlaniem wszystkiego tutaj z tymi śmieciami. I teraz mamy jeszcze tutaj zrobione. Zobaczymy 130, 135, 140, jeszcze troszkę, 144. No to albo gdzieś przeoczyłem, albo nie mogę zrobić. Dobra, próbujemy zrobić to tak, jak naprawimy. Dobra, weszło nam. Akurat tutaj nie mamy więcej co naprawić, więc może gwiazdkę nam da, nie dam nam tutaj sobie naprawimy. O, dobra, wskoczyło elegancko. Zbieramy nagrodę. O, 13 level. Dobra, fajnie. Nagrodę nam dało. Co my tutaj mamy? Tutaj mamy, nic nie mamy. Tutaj możemy sobie tego, a on jest 120, ale mi go brakuje tylko do misji jego, ale ja go tutaj dostałem w kartach. Zobaczcie, on tutaj jest w kartach do miana, a ten czerwony już przecież jest chyba u mnie na polu, gdzieś tam postawiony na wybiegach. Ten czerwony tutaj hasający, to jest ten. Zobaczcie, on tu jest. Jaki jest kalendarzyk w tym tygodniu? W kalendarzyku będzie. Dobra, to nie, to ja go nie wymieniam, ja sobie go zostawię.
I później będziemy mogli go wymienić. Wybieg śnieżny, wybieg śnieżny. Mamy poskładane wybiegi, wybieg śnieżny. Mogę postawić jeszcze dwa. No to nie wiem, czy jest sens trzymać te wybiegi śnieżne. Nie, ja bym to po prostu wymienił wszystko. Zobaczcie, 3,5 tysiąca. Leci to. Tego też bym wymieniał. Że jak mogę zrobić, to mi się tutaj odznaczenia przydają, a nie trzymać jego o 250. No elegancko. Dobra, zaś mi coś wpadło. Wodny wybieg sobie zostawimy. Zobaczymy, co tu jeszcze jest do wymiany. Ten zielony. Właśnie, czy ten zielony? Wydaje mi się, że ten zielony mamy. Tylko już nie pamiętam, jak gdzie go szukać. Musimy sobie znaleźć tutaj. O, tutaj będzie najszybciej. Taki zielony, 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 zielony. Gdzie jest tu? O, są dwa. Dobra. Leci na wymianę. Ja czasem się nie pamięta, jakie się dinozaury ma i trzeba sprawdzać, ale tego wymiana 250. Dobra. Tutaj korytko, wymiana. Też wymiana. Tutaj chyba wszystko powymieniamy. Dobra, jest wymienione. No i tak, powiem wam, no za te 26 tysięcy mógłbym prawie tutaj wszystko skompletować. Praktycznie wszystko bym tutaj skompletował. No do tych dinozaurów. Na te już potrzebuję 10, 20, 30, 40, 50, 60, 78, 90, 100, 120, 450 tysięcy, 300 tysięcy, 450 tysięcy. Tutaj 450 tysięcy, tutaj tych odznaczeń. Ale dobra, ale popatrzymy. O, mamy do skompletowania gotowego. Bierzemy go. Ciekawe, czy on gdzieś jest na wybiegu. Czy to jest drugi, czy to jest pierwszy. Zaraz sprawdzamy. Szukamy poszukiwania takiego dinusia. Nie mamy. Jest. Zaraz mu tutaj wysprzątamy. I już tutaj jest full komplet. Tylko czy się zmieszczą dwa na ten wybieg? To jest problem. Max 1. Czy ja mogę w tą stronę poszerzyć wybieg? Nie. Czy ja mogę gdziekolwiek ten wybieg dać? Czy ja mam gdziekolwiek miejsce na taki wybieg? Nie. Nie, nie. Nie ma miejsca, nie ma miejsca. Tutaj jest miejsce większe. Tutaj jest większe miejsce, więc bierzemy go stąd i dajemy go tutaj. Dobra. Tak, o ile musimy powiększyć? O jeden? Tylko o jeden? Dobra. Tylko jeden, no to fajnie, ale wsadzimy już sobie go tutaj. Jest. Czy możemy mu coś więcej kupić?
No chyba nie. Chyba nic więcej mu nie możemy kupić, więc nic więcej nie dostanie. Ale tutaj mam jakąś skalną skałki. Możemy sobie gdzieś tutaj postawić. Tutaj postawić. To mi tutaj jeszcze powpadało. Masę rzeczy do sprzedania. Ale dobra, na razie olejemy to. Idziemy na te nasze dinozaury i zobaczyć, co tu jeszcze mamy. No ten już by też nie był dużo. Kompletowanie 2000. No też już by był szybko skompletowany. 2000. Czekajcie, czy mi tu nie wpadły jakieś nowe dino? O, ten wpadł. Ten jest i to chyba wybieg był dla niego przyszykowany. Dobra. Zobaczcie, normalnie już drugi dinozaur nowy. Zobaczcie, jak my tutaj pakujemy te dinozaury. Już drugi nowy dinozaur w jednym odcinku. To. Dobra. Mamy to, to, to. Stajnia. Czy nie stajnia, tylko legowisko. No i tyle. Na razie nic więcej nie dostaniesz, ale masz wyposażone. Mogę drugiego postawić? Nie, muszę powiększyć. Powiększyć o 1. Dobra, to powiększymy na tyle. I już jest miejsce na 2. Już jest fajnie miejsce na 2, więc elegancko. Mieszczą się nam 2. Tutaj te nakarmimy. Dobra, przed chwilą sprzedałem taki, tu, to, koryto, o. Nie umiałem złapać nazwy. Wiecie co, no moglibyśmy tutaj składać, ale ja tutaj, patrzcie, jest taki dinozaur. Możemy mieć nowego dinozaura. Możemy mieć nowego dinozaura. Te dwa mamy. Została mi ostatnia skrzynka. Te dwa mamy. A tu możemy mieć nowego dinozaura, jeżeli otworzymy tam skrzyneczkę. No i oczywiście poskładamy go za 10 tysięcy. Dobra, no co będziemy? Może się uda go trafić, może coś fajnego się jeszcze trafi. Taki patyk. O, jest, trafił się fajnie. O, ten się trafił. I drzewko. O, to przynajmniej sypnie nam odznaczeń. Tutaj mamy ile? Tego mi się wydaje, że mam tego fioletowego, nie? Mam go, czy go nie mam, bo chcę go sprzedać. Drzewko sprzedam. A tego fioletowego idę zerknę. No, nigdy nie wiem, czy mam ten, czy nie mam. Jak potem ciężko jest sprzedać coś, jak nie wiesz, czy masz te dinozaury. No, są tutaj, dobra. Jest ten fiolecik, więc zaraz go sprzedajemy. To nie jest ten. To jest ten, nie? Wymiana, ok. Dobra, sprzedane. Tutaj chyba mamy wszystkie pojedynczo. Choć tego byśmy mogli skompletować, tego też. No ale mamy tutaj tego do skompletowania. No i tu jest 10 tysięcy. No to nam zjadło 10 tysięcy. Zostało nam 17. Tak, wybieg trzeba wybudować. Nie bardzo jest miejsce gdzie.
Ale budujemy. Cośmy dostali, jakieś doświadczenie. I 1500 kaski, dobra. Aha, ja tu mam tego wodnego, a nie mam wybiegu do niego, więc też bym musiał postawić. No i co? I otwieramy drugą skrzyneczkę i zobaczymy, czy się teraz coś trafi. Tu mamy, tego mamy, tego mamy. No w sumie chciałem powiedzieć, jak się nam ten nie trafi, to mamy wielką lipę. No mógł się jeszcze ten fioletek trafić, to by się go wymieniło. Coś by było z tych punktów. Tu taka piąteczka, druga piąteczka i 25. No nie bardzo coś fajnego, ale dobra. Zostało nam 17 tysięcy. No to myślę, że sobie już te 17 tysięcy zostawimy i poczekamy, czy nie wskoczą nam za jakiś czas nowe skrzyneczki, bo te już, powiem wam, są dość długo. Co, no machniemy sobie 4 skrzyneczki jeszcze tutaj ze zwykłego, albo 5, tak do piątki. Zobaczymy, czy nam coś w ogóle wypadnie fajnego. Tutaj nie ma nic, druga skrzyneczka. Tak, na koniec takie skrzyneczki, wiecie, zawsze może się coś fajnego trafi, nawet nie wiemy. A tu akurat jakieś części do dinusi. Trafiło się nam drzewo, no to jest za 250 drzewko się trafiło, no to fajnie. Tutaj nic, ja tu jakiś kwiatek mam też chyba zbierać, nie? A tak, taka róża. Ej, co to jest? Jak z tego wyjść? Nie, jak z tego wyjść? Dobra. Nie wiem, nie byłem jeszcze tam jakoś mi się... O, jest legowisko. O, i trafiło się. I trafiło się mi lodowe legowisko, a lodowe legowisko jest... Wybieg lodowe legowisko jest za 168 muszelek i one mi się trafiło w kartach. Więc ja go absolutnie nie wymieniam. Ono jest drogie, bo ono jest za 10 tysięcy. Nie będę go teraz składał. Stawimy sobie, jak będzie mi potrzebne, to spróbujemy złożyć. Ale na razie wiem, że mamy już kartę tego legowiska, więc fajnie by go było złożyć i mieć już go gotowego. Skompletowanie, no 10 tysięcy, 10 tysięcy, no ale to jest 168 muszelek, więc bardzo, bardzo dużo. Dobre jest, dobre jest, więc zostawiamy sobie. Tak samo tu mamy wybieg, który dopiero nam odblokują na którym poziomie? Wodny. Na 65. No a ja już bym chciał stawiać wolne zwierzątka. I tutaj też wybieg kosztuje 58, no to troszkę mniej.
Nie, tu jest stajnia. To jest, co to jest? No do zabawy. Tu jest 175, legowisko. No to też jest to legowisko takie drogie. No to więc myślę, że łatwiej będzie go za kupony, niż tu zbierać sobie za te muszelki kupić. Ale dobra, no to mamy tyle, troszkęśmy porobili, co się udało. Co się udało, to się udało. Co się nam nie udało, to może się nam uda kiedy indziej. Dobra, to mamy... A, tego mamy rozmnożyć. Ja nie mam chyba wybiegu takiego do niego stajni. Na taki poziom, żeby rozmnażać. Nie wiem, czy w ogóle mam stajnię tej taką ognistą. Ile taka stajnia ognista kosztuje? 120, ale nie, takie legowisko ogniste powinno być gdzieś. Nie mówcie mi, że nie mam ognistego legowiska. Powinno gdzieś być. No nie mówcie się, no tutaj jest. Tylko nie wiem, czy one mogą mieć, czy one nie muszą mieć większego poziomu. Nie, dobra, mogą mieć ten. To rozmnażamy. Ja mam co? Rozmnożyć dwa i wypuścić dwa. To ja już wypuścić jednego mogę. Tylko nie wiem, który się mi rozmnaża akurat. Ten się mi rozmnaża. I ten. To tego mogę wypuścić na wolność. Mały wypuścić. A małego muszę wypuścić. No nie dużego, tylko małego. Czyli jak się mi rozmnożą, to muszę go wypuścić. No, ale dobra, ale to się już mi tu rozmnaża. No fajnie. A ten? Tego nie mam postawionego. Ten nie ma legowiska. Aha, to jest to samo legowisko, co tutaj użyte. Dobra, a tutaj ono jest na poziomie którym? Pierwszym. 120 diamentów, no, czyli muszelek, no dobra, waluty premium, no i będzie najlepiej. Tutaj możemy postawić sobie tego, o. Dać mu może jakieś... Ej, słucham. Co mi dali? Jakieś zadanko mi dali. Ale nie, nagroda jakaś. Jest zadanko, wyhoduj jednego, wyhoduj i wyhoduj. Same hodowania chcą. Gdzie ja tu mam ich tyle pohodować, a tu mam... Nie mam tyle zwierząt, no. Nie ma legowiska, nie ma tego. Tego mogę hodować jedynie. No to przynajmniej jeden się będzie hodował. Temu jeszcze damy wyposażenie, jakie mu tu możemy dać. Pniaczek, też pniaczek. Proszę, masz pniaczek. To jeszcze ci mogę dać, nic więcej ci nie mogę dać. No to nic więcej nie dostaniesz, masz tyle. No i myślę, że to by było na dziś wszystko. Zapraszam Was do komentowania, do subskrybowania, kto nie subskrybuje, więc tam klikać subskrypcję, minutka Waszej pracy, a dla mnie to bardzo dużo znaczy. No i dzięki za oglądanie. Cześć Wam!